Hej, z tej strony Monika, witam Cię na moim kanale i zapraszam na filmik. Miłego oglądania. Jak widzicie, przechodzę do Was już z praktycznie skończonym makijażem. Brakuje mi oczywiście makijażu oczu, a to oznacza tylko jedno, to że dzisiaj będziemy testować nową paletkę. Dla mnie jest to totalnie nowa paleta i totalnie nowa marka. Nigdy nie miałam jeszcze cieni lub kosmetyków tej marki, a mowa tutaj o Nataszy Denonie. Jest to marka, dokładnie Natasha jest uzdolnioną, wspaniałą makeup artist i stworzyła kosmetyki. Jej palety cieni słynne są przede wszystkim z tego, że mają bardzo dobrą pigmentację, doskonałą formułę, bardzo łatwo się z nimi pracuje, nie wymagają dużego nakładu pracy ani czasu, aby stworzyć ładny makijaż. Są bardzo dobrze widoczne na powiece oraz niebotycznie drogie. I tutaj niestety, ale to prawda, ceny naprawdę są wysokie. Jeśli mowa tutaj o paletkach, mamy tutaj do czynienia od małych tych paletek, 5 cieni za 25 euro, a te duże chyba kosztują nawet w okolicach 100 euro, więc naprawdę jest to porządna kasa, tak? Ja skusiłam się na małą paletkę, chciałam się zapoznać z tą marką, dlatego skusiłam się po pierwsze na małą paletkę, a po drugie na bardzo nudną jak dla mnie kolorystykę. I już Wam przedstawiam, ponieważ u nas w Sephora nie ma marki Natasha Denona, ale udałam się na zakupy do Francji i tam w Sephorze oczywiście można znaleźć naprawdę wszystko. Tutaj, jak możecie zauważyć, moja paleta jest to paleta cieni bardzo neutralnych i takich podstawowych, bym powiedziała. Mini Glam Palette. Oczywiście mamy tutaj 5 cieni. Ja Wam pokazuję na razie to takie złoto-srebrne, platynowe opakowanie, ale już przechodzę do paletki. Paleta we wnętrzu wygląda tak. Jest naprawdę bardzo taka nudziakowa, piękna. I od razu muszę Wam powiedzieć, że jeżeli kupujecie coś, myślę, że Wy to już wiecie, ale jeżeli kupujecie coś nie tylko w Sephora, ale i w Douglas i wszędzie, w każdym praktycznie perfumerii i drogerii, warto droższe produkty po prostu przy kasie otworzyć i sprawdzić, czy nie są uszkodzone, ponieważ ta paleta, jak możecie zauważyć, opakowanie zewnętrzne jest nienaruszone, natomiast po Zabraniu do domu, tak, nie otworzyłam jej oczywiście, nie widziałam środka i okazało się, że paletka jest uszkodzona, musiała komuś spaść po prostu i tutaj jest pęknięta oraz jeden cień jest delikatnie nadkruszony. Ja sobie tą paletę po prostu skleiłam tutaj super glue i jak widzicie się trzyma, ale no nie zmienia to faktu, że wolałabym za 25 euro w cenie 5 cieni kupić coś, co nie jest uszkodzone, tak? Więc tutaj moja strata. Przechodzimy teraz do cieni i cienie prezentują się tak. Mamy tutaj 3 cienie z błyskiem oraz 2 maty. Jestem ich nieziemsko ciekawa. Dzisiaj wyjdzie na pewno taki bardzo neutralny makijaż, ale chciałam zapoznać się z tą marką dzięki takim bardzo podstawowym kolorom, które praktycznie każda marka ma je dobre, ale to też dzięki temu będę po tą paletę częściej sięgać, tak? Więc tutaj chodziło mi, żeby ona nie leżała po prostu w moich zbiorach. Dobrze, więc teraz przejdziemy do swatchy. Mamy tutaj piękną piątkę, małą paletkę. Jest to mini glam palette w bardzo takich neutralnych, bardzo uniwersalnych kolorach. Mam tutaj oczywiście 2 cienie matowe oraz 3 z błyskiem i jestem bardzo, bardzo ciekawa, zwłaszcza tych cieni z błyskiem, jak one będą się prezentować na skórze oraz przyznaję, że maty nieziemsko mnie ciekawią, czy są tak jak i w tych dużych paletach i krąży opinia, bardzo dobrze napigmentowane i czy praca z nimi również jest tak przyjemna. Więc bez przedłużania po prostu zaczynamy. I tutaj zacznę od pierwszego cienia, tego skruszonego, więc tutaj jest ten pierwszy cień. Pod palcem jest niezwykle mięciutki, bardzo wręcz taki mokry bym powiedziała, kremowy. Przenosi się na palec bardzo, bardzo dobrze. I teraz może zacznę tutaj. Daje delikatną poświatę. Jest to taki metalik, ale bardzo z tych delikatnych. Nie jest to żadna folia, po prostu taki perłowo-metaliczny cień. Tworzy bardzo ładną taflę i ma taki brzoskwiniowy, poświatę brzoskwiniową, bardzo twarzowy kolor, piękny. Przechodzimy do pierwszego matu. Jest to najciemniejszy cień w paletce i już sprawdzam pod palcem. Bardzo aksamitna, przyjemna formuła. Bardzo ładny kolor, taki neutralny brąz.
Zgaszony, bardzo neutralny i pasujący dla każdego cień. Pięknie się komponuje tutaj w połączeniu tych dwóch cieni, ale sam jest bardzo taki kremowy, bardzo aksamitny pod palcem. Jest to brąz. Przechodzimy do środkowego cienia, który nazywa się Anio i jest to również metaliczny lub cień raczej z połyskiem. O, pod palcem dokładnie ta sama formuła, czyli bardzo taki aksamitny, bym powiedziała, kremowo-mokry cień. Bardzo dobrze się tutaj przenosi i zaraz zobaczymy, jak na skórze. Jest to typowy cień o brązowej bazie z delikatnym, jaśniejszym pobłyskiem, takim szarym. Fajnie to wygląda, zwłaszcza właśnie tutaj przy połączeniu tych dwóch cieni wygląda naprawdę na bardzo podobne do siebie, jednak ten ma tutaj, jest to metaliczny, ten jest matowy i ten ma właśnie ta sama baza, ale tutaj mamy taki siwy, taki szary blask, więc bardzo ciekawy cień w ogóle. Przechodzimy do kolejnego cienia, jest to znów mat, bardzo przyjemny cień. Troszeczkę się pylący tutaj pod palcem, ale jestem go niezwykle ciekawa. O, taki brąz, beż z podtonami szarości. Ma dobry pigment. Fajnie jako cień właśnie przejściowy. Myślę, że będzie idealnym takim cieniem właśnie do budowania oka, kształtu oka i załamania. Jest on jasny, ale ma pigment całkiem w porządku. Nie jest to może jakaś kosmiczna jakość tej pigmentacji, ale można go budować i naprawdę bardzo ładnie nie wytrąca się ten pigment. I ostatnim cieniem jest to również metalik, bardzo przyjemny pod palcem. Wszystkie te metaliki trzy są takiej samej formulacji, nie ma tutaj żadnej różnicy. O, piękny taflet tworzy. Ten ma najbardziej taki błyszczący efekt daje. Naprawdę jest to najcieplejszy cień w całej paletce. Bardzo taki, bym powiedziała, nawet wpadający w rudą poświatę, ale pięknie opalizujący, naprawdę przepiękny kolor. I ten blask jest niesamowity, zwłaszcza że ma właśnie taką cieplejszą bazę, a również taki brzoskwiniowo-złoty blask. Więc tak widzicie, prezentuje się cała paleta cieni na swatchach. Jak wiecie, swatche nie są wyznacznikiem tego, jak będą wyglądać te cienie i pracowało się na oku, ale to takie pierwsze, jak wyglądają nałożone na skórze, a nie w opakowaniu. Więc teraz zabieram się do makijażu.
Jak widzieliście, swatche prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Paletka ma przyjemne odcienie brązu, beży. Taka bardzo standardowa, podstawowa paleta. Ja na swoje powieki już naniosłam odrobinę sprawdzonej bazy pod cienie. Jest to marka Sephora. Bardzo ją lubię, jest sprawdzonym kosmetykiem. Oraz łuki brwiowe, ze względu na to, że w tej palecie nie mamy jasnego beżu matowego, pokryłam po prostu odrobiną pudru, więc tutaj nic się nie dzieje. Pole do popisu mam niewielkie, ponieważ mamy tutaj tylko 5 cieni. Paletka prezentuje się pięknie, jest, tak jak już wspomniałam, beżowa, taka plastikowa. Od razu mogę Wam powiedzieć, czy jest warta tych 25 euro. Niestety nie wiem, dla mnie jest troszeczkę tandetna, chociaż tutaj to plexi nie jest najcieńsze, ono jest dość grube, ale jednak jest to paletka no bardziej budżetowa, że tak powiem. I to też w tym właśnie widać, jest bardzo taka okrojona, minimalistyczna, ale ja w tym wypadku chcę po prostu poznać tą markę oraz przede wszystkim najważniejsze dla mnie są te cienie, czyli sam wkład. I tutaj jak te cienie prezentują się na moich powiekach oraz jak się z nimi pracuje. Więc teraz bez gadania zacznę od najjaśniejszego cienia matowego. Mamy tutaj ten taki beż w połączeniu z takim troszeczkę szarością i tym cieniem po prostu zaznaczę sobie załamanie powieki oraz zewnętrzny kącik oka. I teraz tym najciemniejszym cieniem z palety, czyli ten tutaj brązem, zaznaczę jedynie zewnętrzny kącik oka. Chcę wyużyć oczywiście wszystkich cieni, aby poznać ich tutaj moc. Teraz od wewnętrznego kącika oka nałożę ten tutaj jasny cień, ale nie ten najjaśniejszy, tylko ten tutaj taki z cieplejszą podstawą. Jestem go niezmiernie ciekawa.
Daje bardzo ładny blask, jak widzicie, ale nie jest to żadna folia, po prostu cień taki metaliczny. Plus za to, że można go bardzo ładnie nałożyć przy użyciu pędzelka, nie palca, więc tutaj świetnie się łapie i przenosi właśnie na pędzelku. Teraz na łączeniu tych dwóch cieni nałożę cień ten właśnie środkowy, aby połączyć metaliczny cień ten z matowym brązem. Bardzo kremowy, bardzo fajnie się przenosi. Jeszcze tutaj w zewnętrzny kącik dołożę sobie więcej tego ciemnego, matowego brązu. Teraz przejdziemy do dolnej powieki i tutaj zacznę sobie od zewnętrznego kącika oka, czyli swoim zwyczajem po prostu połączę go z górą, używając tego matowego brązu. I jasnym, beżowym cieniem, również matowym, tym oto tutaj, po prostu rozetrę sobie go ku przodowi na całej powiece dolnej. Teraz w wewnętrzny kącik oka nałożę tutaj najjaśniejszy cień oraz delikatnie przeciągnę go tutaj pod moją tęczówkę. Mój makijaż praktycznie skończony. Pozwólcie, że poza kamerą po prostu zaznaczę sobie tutaj linię wodną beżową kredką, wytuszuję swoje rzęsy i przykleję kilka kępek. Widzimy się za chwilę. I tak wygląda cały skończony makijaż. Makijaż oczu. Muszę Wam powiedzieć, że wyszedł bardzo zachowawczy, ale właściwie z tych kolorów nie da się za bardzo poszaleć. Więc jak widzicie, dla mnie jest to taki normalny, smoky, dla mnie dzienny makijaż. Teraz czas na krótkie podsumowanie. Bardzo szybko się te cienie nakładają na powiekę, przyklejają i pięknie rozcierają. Nie wytrąca się im za bardzo pigment oraz to, co zauważyłam nawet przy tych metalikach, te cienie się nie osypują, więc tutaj naprawdę szybkość ekstremalna. Jeśli chodzi o cenę, czy 25 euro jest warte grzechu? Powiem Wam tak, nie biorę pod uwagę tutaj tej paletki mojej uszkodzonej, tak? Ponieważ to była tylko i wyłącznie moja wina, że po prostu nie zajrzałam do środka. Jeśli chodzi o samą paletę, o jej wykonanie, jest ona bardzo poręczna, bardzo mała, zgrabna i na pewno nada się do wrzucenia do kosmetyczki i po prostu zabrania ją w podróż. Samo opakowanie, mamy tutaj przezroczyste wieczko, czyli wiemy, jakie kolory mamy, tak, więc tutaj nie ma niespodzianek. Po otwarciu one są również bardzo tak przyjemnie skomponowane. Sama praca z cieniami metalicznymi bardzo mnie zadowala, ponieważ one doskonale przenoszą się przy użyciu pędzelka. Nie trzeba tutaj wklepywać palcem, poprawiać, tak jak w większości cieni metalicznych. One bardzo dobrze łapią się pędzelka i doskonale przenoszą na powiekę. Jestem bardzo ciekawa innych wersji kolorystycznych i kolorów, jakie stworzyła Natasha Denona, ponieważ te kolory są bardzo, tak jak już mówiłam, zachowawcze, neutralne dla każdego. Makijaż nimi wykonany jest poprawny, bardzo dobrze widoczny, te cienie się dobrze łączą ze sobą, doskonale rozcierają, mają przyjemny, nienachalny pigment, czyli one są bardzo dobrze napigmentowane, ale właśnie w momencie, kiedy pracujemy z tymi cieniami, nie tworzą się plamy, nie wytrąca się ten pigment i tak jak Wam wspomniałam, nie osypują się, więc tutaj naprawdę wielki plus. Jedyne co, czy nie jestem do końca przekonana co do właściwości, co do cen tych palet. Ta mała paleta, jak mogę Wam powiedzieć, będę jej bardzo często używała, ponieważ są to takie cienie podstawowe. Ale jeżeli miałabym tutaj cienie jakieś takie mniej podstawowe, bardziej kolorowe może, nie jestem do końca przekonana, czy cena za 5 cieni 25 euro jest ceną adekwatną do jakości. Jestem ciekawa bardzo tych dużych palet Nataszy oraz innych wersji kolorystycznych i myślę, że jak następnym razem udam się do Francji, nie wiem, do Niemiec może, albo do Włoch, gdzieś, gdzie mają Sephorę, gdzieś, gdzie Sephora działa na zasadzie oddzielnego sklepu, a nie tak jak u nas stanowiska w innym sklepie, To myślę, że sprawdzę jeszcze inną wersję z kolorami, ponieważ ta tak naprawdę wpadła mi tylko i wyłącznie w ręce ze względu na naturalność, natomiast tak naprawdę na oku miałam inną paletę. Oczywiście ocenę, czy ją kupicie, czy nie, zostawiam Wam. Ja z czystym sercem mogę powiedzieć, że na pewno będę jej używać i to nie chodzi o to, że jest to Natasha Denona, ale chodzi o to, że kolory, cienie, szybkość, jak się z nimi pracuje, naprawdę wszystko podpowiada, że to będzie idealna paleta na różnego rodzaju wyjazdy. Ja muszę po prostu tutaj uważać na ten cień, żeby się mi całkiem w trakcie nie rozpadł, ale myślę, że naprawdę, naprawdę paleta godna polecenia, zwłaszcza dla osób, które potrzebują tak naprawdę jednej palety do malowania się na co dzień, na wieczór, ponieważ możecie stopniować te kolory. Cienie są właśnie tak bardzo fajnie napigmentowane, bardzo fajnie się budują, przez co nie zrobicie sobie krzywdy nakładając większą ilość, po prostu plamy się nie tworzą, więc tutaj nie stworzy Wam się plama koloru, ale one bardzo łatwo się właśnie przy rozcieraniu pięknie blendują, więc co tutaj dużo mówić. Paleta jak najbardziej godna polecenia. Jeżeli macie te kilkadziesiąt złotych, nie pamiętam ile to jest dokładnie w złotówkach, myślę, że koło stówki kosztuje ta paleta. No tak jak mówiłam, jest ona naprawdę droga, jeśli liczymy tutaj pojemność i ilość cieni, ale cienie są naprawdę dobrej jakości i jeżeli macie ochotę przetestować, to właśnie polecam Wam zacząć od takiej małej, może nawet tej dokładnie z kolorami, którą wiem, że będziecie po prostu po nią sięgać często, nie będzie leżała i nie zapomnicie o niej. Ja Wam bardzo serdecznie dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, Facebooka oraz blog. Tam znajduje się więcej zdjęć oraz opis tych cieni, więc zapraszam. A tutaj zostawcie mi łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i napiszcie, co Wy sądzicie o tych paletach. Może znacie już inne właśnie cienie marki Natasha Denona, a może Was to kompletnie nie interesuje, szukacie jakichś mniej drogich i ciekawszych rozwiązań. Dajcie mi koniecznie znać, ponieważ bardzo, bardzo mnie to interesuje. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru. Do następnego filmiku, więc buziaki, pa pa!